Zapraszamy na kolejny magazyn sportowy Flash. W tym tygodniu przygotowaliśmy dla Was piłkarki Gola, krok od finału w futsalowych Mistrzostwach Polski. Za nami turniej o Puchar Rady Nadzorczej RKS Raków. Siatkarze, amatorzy walczą w drugiej lidze o miejsca barażowe. W sobotę w Akademickim Centrum Sportu piłkarki Gola rozegrały pierwszy półfinałowy mecz w Polskiej Lidze Futsalu Kobiet. Nasze zawodniczki pewnie pokonały AZS UWM Poznań 5-1 i zrobiły duży krok do meczu o złoty medal. 4 bramki dla częstochowianek zdobyła Justyna Maciasz, natomiast jedno trafienie dołożyła Kamila Kmiecik. Rewanżowe spotkanie odbędzie się już w najbliższą sobotę w hali Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Polonia Środa Śląska zwyciężyła w piłkarskim turnieju o Puchar Rady Nadzorczej RKS-u Raków. W zawodach uczestniczyły drużyny z rocznika 2001. Gospodarze zajęli czwarte miejsce. Do Olsztyna koło Częstochowy przyjechały zespoły z całej Polski. Była to świetna okazja na sprawdzenie, jak drużyny z naszego miasta wyglądają na tle swoich rówieśników z innych regionów kraju. Podopieczni Artura Minkiny w pierwszej części turnieju spisywali się bardzo dobrze. Czerwono-niebiescy zajęli drugie miejsce w grupie i awansowali do półfinału. Tam niestety poszło im już gorzej. Raków przegrał batalię o finał ze Sprintem Katowice 0-2, natomiast w meczu o brązowy medal uległ Zagłębiu Sosnowiec 0-1. W ostatnim pojedynku zawodów Polonia Środa Śląska zwyciężyła Sprint 2-0 i to ta drużyna mogła cieszyć się z triumfu. Drugi częstochowski zespół APN zajął 11. miejsce.
Panie trenerze, dzisiaj po raz kolejny tutaj w Olsztynie turniej młodzieżowy, który dobiega już końca. Proszę o kilka słów podsumowania gry pańskich podopiecznych przede wszystkim.
No, muszę przyznać, że jestem dumny z chłopaków za zaangażowanie, za ambicje, za wolę walki. Nadrabialiśmy braki piłkarskie tymi cechami. Niektórzy już nie mogli wystąpić w meczu o trzecie miejsce, bo już z urazami no nie było sensu, żeby ich po prostu obciążać. No, najważniejsze jest zdrowie tych chłopaków w całej tej naszej zabawie. Ale no, tak jak mówię, można być zadowolonym z ich postawy. No, tym bardziej, że stawka drużyn była bardzo fajna. Udało nam się zaprosić dobre drużyny. Myślę, że można być zadowolonym. Chciałbym wszystkich pochwalić, bo chłopcy no, robią postępy z turnieju na turniej, z meczu na mecz. Widać, że coraz to lepiej to wygląda. No, mnóstwo jest jeszcze braków technicznych przede wszystkim.
Błędów w ustawianiu się, kryciu, no, nad wszystkim trzeba mozolnie pracować, no i cierpliwości dużo wykazywać w tym, co robimy.
Na pewno nie brakuje im ambicji. Proszę jeszcze powiedzieć na koniec, czy jeszcze jakieś turnieje, bądź to organizowane przez Raków, bądź to jako goście są w planach w najbliższym czasie?
Tak, jak najbardziej nie próżnujemy i w przyszłym tygodniu w sobotę jedziemy na międzynarodowy turniej do Bielska Białej. Za 2 tygodnie mamy 2 turnieje, w sobotę w Kleszczowie, w niedzielę w Blachowni. Także tutaj napięty mamy harmonogram i chłopcy nie będą mieli wolnych weekendów.
Niedzielne zawody były ostatnimi z trzech turniejów organizowanych przez Raków oraz Akademię Piłki Nożnej. O krótkie podsumowanie poprosiliśmy Cezarego Suchana. Czarek, za nami cykl trzech turniejów dla dzieci i młodzieży organizowanych przez Was. Możemy powiedzieć, że to był sukces organizacyjny?
Na pewno w pewnym sensie tak. Było to takie pierwsze podejście do cyklu turniejów dla najmłodszych z takim dosyć mocną zapowiedzią medialną. I na pewno ci, którzy wchodzili na strony wszystkich trzech turniejów, no mogą się przekonać, że zainteresowanie już przed samymi turniejami było bardzo duże. Informacją o turniejach, jak również wywiadami, które tam się pojawiały, konkursami. Na pewno to miało wpływ i przełożenie właśnie na to, że możemy dzisiaj powiedzieć, że no fajnie to wyszło, cały czas te strony są jeszcze odwiedzane, powoli pojawiają się galerie nowe zdjęć i chcemy, aby te strony już były takim trwałym elementem wpisanym w konkretne cykle turniejów, które będą przed nami.
A sportowo jak wyglądało?
No sportowo myślę, że no wszyscy, którzy byli, to widzieli te emocje dzieci w poszczególnych drużynach, które no są wyjątkowe, jeżeli chodzi właśnie o rywalizację sportową. Inaczej zupełnie to wygląda na poziomie seniorskim, w starszych juniorach na pewno też, a zupełnie inaczej na poziomie, gdzie grają ci najmłodsi. Tu są takie prawdziwe łzy, prawdziwe uśmiechy radości i zaangażowanie, walka na parkiecie, pomimo tych umiejętności, które dopiero nabywają ci zawodnicy, no są tak ogromne, że nawet jeżeli piłkarsko niektóre mecze może nie były za ciekawe, to siła włożona i walka, jaką wkładali zawodnicy w poszczególne mecze, no pozwalała na przeżywanie dosyć mocno tych zawodów.
Raków może być zadowolony. Dwa pierwsze miejsca i bodajże czwarte, jeżeli się nie mylę, to dobry wynik w tych trzech turniejach.
Tak, na pewno, nawet powiem szczerze, że mogę powiedzieć o pewnym takim zaskoczeniu, szczególnie jeżeli chodzi o grupę rocznika 2001, bo jest to dosyć specyficzna grupa, jeżeli chodzi tutaj o nasz okręg piłkarski. Większość tych chłopców Dopiero dołączyła do drużyny podczas 2011 roku. Niektórzy nawet przed tym turniejem na około 3 miesiące zaczęli podejmować treningi w drużynie, a tak naprawdę drużyna kształtuje się od około 14 miesięcy. Także na tle zespołów, które i w okręgu podczas turnieju występowały, i na tym ogólnopolskim, no tutaj jeżeli chodzi o tą siłę wytrenowania czy czas wytrenowania, dużo chłopcy mają jeszcze do nadrobienia, ale to, co jest chyba charakterystyczne dla wielu drużyn młodzieżowych i dla Rakowa, widać było, że te wszystkie braki były nadrabiane niesamowitą chęcią wygrania, dorównania i to zaskutkowało na pewno też tymi dobrymi wynikami. Choć najważniejsze to jest, tak jak zawsze podkreślamy, to ile ta zabawa w piłkę dała radości i rodzicom, i trenerom na pewno, i przede wszystkim zawodnikom.
Czarek, zima się powoli kończy, niedługo będziemy tutaj już oglądali rozgrywki na Zielonej Murawie. Myślicie o takim cyklu turniejów na wiosnę bądź lato dla tych najmłodszych?
Tak, tu mogę powiedzieć zarówno w imieniu klubu Raków Częstochowa, jak i Akademii Piłki Nożnej Częstochowa, mamy wspólnie przygotowany kalendarz na cały rok imprez turniejowych. I w tej chwili być może jeszcze uda nam się na zakończenie sezonu zimowego coś na hali zorganizować, ale na pewno jeżeli nie, to rozpoczynamy dalszy cykl turniejów już na boiskach zielonych. Pierwszym turniejem na pewno będzie turniej otwarcia sezonu letniego. Chcemy zorganizować go jeszcze przed rozgrywkami ligowymi i najprawdopodobniej będzie to turniej w roczniku 9-9. Natomiast formuła turnieju, drużyny, które będą zaproszone, to jeszcze jest na takim etapie organizacyjnym, także niebawem będziemy w stanie o tym powiedzieć więcej.
Parę tygodni temu mówiło się, że Legia Warszawa, młodsze roczniki mają tutaj przyjechać i grać z Rakowem Częstochowa. Czy to nadal aktualny temat?
Tak, te mecze odbędą się bodajże około 11 marca i są to mecze potwierdzone już dosyć dawno. Przyjadą roczniki 9-5 i 9-6, także no to junior starszy, junior młodszy, przepraszam, trampkarz starszy, o ile dobrze pamiętam, to będą to te roczniki i na pewno patrząc na to, co pokazują drużyny trenera Jankowskiego czy Kołaczyka, możemy liczyć, że będą to fajne mecze już tak piłkarsko do pooglądania, także kibiców na pewno zapraszamy, media. Nie zawsze i nieczęsto przyjeżdża drużyna, prawda, no, z tak renomowanego klubu jak Legia.
W amatorskiej lidze siatkówki drugoligowcy kończą powoli rundę zasadniczą. W oglądanym meczu Liceum Kamienica Polska pokonało gminę Lelów 2-0 w setach do 12 oraz 13. W pozostałych rozegranych już meczach Sportowiec pokonał Divicom 2-1, a Grabowa KJG 2-0. Na pierwszym miejscu znajduje się KS Kłomnice z dorobkiem 42 punktów. Drugi jest Grom Senior Poczesna, który ma 35 punktów. Oczko mniej ma drużyna z Konopisk. Dzięki stracie punktów przez ekipę sportowca pewny awans do baraży zapewniło sobie Liceum Kamienica Polska, aktualnie na czwartym miejscu. A przed nami 16. kolejka w pierwszej lidze ALS. Oto zestaw najbliższych spotkań. 22 lutego zmierzy się Centralna Szkoła Państwowej Straży Pożarnej z Krętmetem, natomiast dwa dni później Kromis Bis Radpol, Pepsi z Mederi, Brel z Borowna oraz Budmat z Multimetalem. Dzisiaj zwycięstwo nad zespołem gminy Lelów, które was bardzo przybliżyło do awansu do playoffów. O tym meczu można było powiedzieć na początku przed spotkaniem, że z takimi zespołami z dołu się ciężko gra, a dzisiaj poszło łatwo.
No, gładko poszło, na całe szczęście obawialiśmy się tego meczu. No, tydzień temu też pokazał mecz z Grabową, teoretycznie słabszym przeciwnikiem i była po prostu męczarnia. No i po tej przerwie ferie, no chłopcy mniej treningu i to się odbiło właśnie. Całe szczęście mówię, że te dwa mecze po tej przerwie ze słabszymi drużynami były. No teraz czekamy na rozstrzygnięcie spotkania kolejnego, bo już dzisiaj możemy sobie zapewnić awans do playoffów. Jeśli drużyna ze sportowca straci chociażby jednego seta, mamy zapewnione po prostu już playoffy. A jeśli nie, no walczymy w następnej kolejce właśnie ze sportowcem. I wygrana, chociaż jeden set wygrany ze sportowcem gwarantuje nam playoff.
No właśnie, ze sportowcem, który jeszcze walczy bezpośrednio, bo on jest bodajże na szóstym miejscu. Wam się gra z drużynami lepiej, wyżej sytuowanymi niż gmina Lelów lepiej, czy wolicie teoretycznie słabszych rywali?
Nie, nie. Tak jak tutaj pokazują mecze nasze, naprawdę chłopcy prezentują o wiele wyższą formę niejako i swoje umiejętności lepsze z drużynami lepszymi. Chociaż przegrywamy te mecze, ale naprawdę no, w drugiej rundzie na przykład z drużyną Luksu przegraliśmy 2-1, ale tam w tiebreaku było bodajże 22-20. Z Kłomnicami też w pierwszym secie 25-23, a w drugim 31-29. Z Gromem ponownie drugi raz z drugą drużyną. Drugi raz wygraliśmy 2-1, w pierwszej rundzie 2-0. Także to nie jest powiedziane, że wygrywamy tylko ze słabeuszami, ale potrafimy po prostu z tą górą wygrywać bądź nawiązywać równorzędną walkę.
No właśnie, bo słyszałem, że jesteście określani mianem czarnego konia tej drugiej ligi. Na czym polega sekret tak dobrej postawy?
No nie wiem czemu akurat czarny koń, tak tutaj pan śpiewak widocznie tam na stronach internetowych, no sami zastanawialiśmy się, czemu akurat ten czarny koń.
Mówię, może dlatego, że rzeczywiście jest na wszystkich spotkaniach, widzi, jak chłopcy grają, co potrafią, że potrafią po prostu naprawdę z tymi najlepszymi toczyć równorzędną walkę. No i według mnie wszystko jest otwarte.
Zakładając, że dostaniecie się do tych play-offów, bo tak jak pan przed chwilą wspomniał, to brakuje już tylko i wyłącznie jednego seta. Z kim chcielibyście się spotkać?
To znaczy tak, wszyscy moi chłopcy, tutaj praktycznie cały skład, to są moi wychowankowie, absolwenci gimnazjum w Kamienicy Polskiej. Oprócz jednego MVP tego meczu został Tomasz Miszczak i on jest z Poczesnej. I powiem tak, zawsze te kombinowanie nam nie wychodziło. To już było nawet i w gimnazjum. Nieraz chłopcy przekombinowali, albo lepiej wygrać z tymi, przegrać z tymi, to półfinale spotkamy się z tamtymi. Ja im powiedziałem, według mnie powinniście grać swoje. A z kim zagramy? Czy to będzie Grom Poczesna, czy Lux Konopiska, mówię, to według mnie nie ma znaczenia, bo potraficie wygrać z jedną i z drugą drużyną.